Chciałam właściwie zacząć przygodę z tą irlandzką pisarką Iris Murdoch od innej jej powieści, Morze, Morze. Ale niestety nie ma jej w mojej bibliotece. Jest w innej filii na drugim końcu miasta i niekoniecznie chce mi się tam drałować. Ale skoro już do tej mojej biblioteki się zapisałam, no to jednak wzięłam coś, co jest dostępne. No i padło właśnie na Dzwon. Morze, Morze nadal planuję czytać, ale gdzieś tam w przyszłości. Też powinnam tutaj zaznaczyć, że Morze, Morze wpadło na moją listę, ponieważ w jednym z wywiadów opowiadał o niej mój ulubiony aktor. Jak na kanał o książkach to wyjątkowo często o nim wspominam. No ale ja tak mam, sorry. I też czytam bardzo dużo tego, o czym on gdzieś tam wspomina, albo jeżeli gra w ekranizacjach książek, no to wtedy też. Nawet planuję zrobić sobie taką serię i czytać książki, w których ekranizacjach on zagrał. I może nagram na ten temat filmik. No ale tyle słowem wstępu. Przechodzę już do samej książki, czyli tego, co Was interesuje naprawdę, skoro tego słuchacie. Dzwon to powieść, która pojawiła się na literackim horyzoncie w 1954 roku, stanowiąc zarówno wyraz ówczesnych przemyśleń, jak i odważne spojrzenie na moralność ludzką. Dla czytelników współczesnych książka ta wciąż może okazać się inspirująca, ponieważ porusza tematy uniwersalne i ważne, które trawią ludzką psychikę bez względu na epokę, tak myślę, choć miejscami jako całość może nudzić. Myślę, że ta książka nawet dzisiaj w Polsce wywarłaby spory wpływ na dyskusję publiczną, wywołałaby być może jakąś burzę, gdyby się przebiła gdzieś tam medialnie, ale jednak nikt tej autorki w Polsce nie wydaje od jakichś 20 lat. Coś tam się pojawiło w zeszłym roku, ale totalnie bez echa, więc generalnie postać raczej nieznana. Ja też jej nie znałam, zanim nie przeczytałam o niej w tym wywiadzie. Polskie wydanie Dzwonu, które miałam, to był rok 72. Egzemplarz miałam <laughs> zmęczony życiem, bez oryginalnej okładki, ewidentnie po wizycie gdzieś tam u introligatora, więc do oryginalnej okładki dochodziłam po prostu sprawdzając wydawcę, liczbę stron i rok na Lubimy Czytać. I na tej podstawie Wam prezentuję tę okładkę. Ja jej na oczy nie miałam okazji widzieć. No ale dlaczego uważam, że ta książka wywołałaby burzę w Polsce? No to już tłumaczę. Chwilę mi to tłumaczenie zajmie, bo to jest troszkę skomplikowane, jeżeli chodzi o tematykę książki. Główny wątek tutaj to historia małżeństwa Dory i Pawła. Przypominam, tłumaczenie rok 72, więc wtedy tłumaczono wszystko, nazwy własne, imiona bohaterów też, jeśli tylko się dało.
No tak więc małżeństwo Dory i Pawła. Dora była jego studentką w Akademii Sztuk Pięknych, zakochali się w sobie, wzięli ślub i Dora rzuciła studia. To nie jest jednak udane małżeństwo i poznajemy naszą bohaterkę w momencie, kiedy decyduje się wrócić do męża po tym, jak kilka tygodni wcześniej od niego uciekła. Jego jednak nie ma w ich domu, tylko w ramach swojej pracy naukowej przebywa na terenie pewnego opactwa, przy którym dodatkowo działa pewne świeckie bractwo, którego członkowie mogą oddawać się przemyśleniom religijnym i takiej ogólnej pracy na rzecz tej wspólnoty. Dora dociera tam pociągiem, jest bardzo roztrzepana, zapomina o swoim bagażu, który zostaje w tym pociągu, a w nim też rzeczy, które należą do jej męża, o które on prosił, żeby ze sobą zabrała. I on się nad nią od początku wścieka za to i ta ich relacja w dużej mierze bazuje na tym, że ona coś robi, nie do końca w sposób przemyślany, choć zwykle w dobrej wierze, no a on się na nią potem za to wścieka. Paweł jest zaborczy, słownie agresywny, krzyczy na nią, więc ona czuje się osaczona przez niego, ona się jego wręcz boi i mówi o tym wprost. Ale też nie jest tak, że to on jest tym jedynie winnym sytuacji tego małżeństwa. Dora ma kochanka, o którym Paweł wie. Ona znika na dnie, potem tygodnie, zostawia jakieś enigmatyczne liściki na swoje humorki. Jest też roztargniona, nieuważna, trochę marzycielska. Mocno na jej postaci zbudowany jest tutaj kontrast tego małżeństwa. Jej młodej, niedoświadczonej i jego skupionego mocno na tej swojej pracy naukowej, który musi tę młodą żonę trochę niańczyć, ale sam jest despotyczny w stosunku do niej i nie buduje dla nich obojga bezpiecznej przestrzeni wspólnej. Istotne jest też to, że ze względu na to szczególne miejsce, Dora musi się dostosować do zasad panujących w tym bractwie. Do jakiegoś tam wcześniejszego wstawania, do mszy, monotonnych raczej posiłków, no i przede wszystkim do ludzi, z którymi przebywa, bo to wszystko jest dla niej nowe i dziwne. I Dora też w kwestiach religijnych jest sporą ignorantką tak ogólnie. A jeśli chodzi o mieszkańców bractwa, to jest to mała grupa, chociaż jest trochę imion do zapamiętania. Nowy mieszkaniec to Toby, chłopak, który przybył do bractwa na czas wakacji, zanim zacznie studia. Jest James, Piotr, małżeństwo Marek i jego żona nazywana Markową, Michał, który jest przywódcą bractwa, jest ojciec Bob, czyli ich spowiednik, siostra Urszula, czyli łączniczka z opactwem, i jest Katarzyna, młoda dziewczyna, która przygotowuje się do wstąpienia na jesień do tego opactwa. Z czasem okazuje się, że w domku dla dozorcy czy tam nadzorcy mieszka jeszcze brat Katarzyny, Nick, który ma problem z alkoholem.
I o ile w pierwszej części skupiamy się na przemyśleniach i poczynaniach Dory, ona poznaje cały teren bractwa oraz przygląda się murom opactwa, o tyle z czasem wyraźniejsza staje się historia Michała, właściciela posiadłości, w której mieści się to bractwo. W tej części Dory jest trochę, no może nie wprost ekspozycji, ale jednak ona przybywa do tego nowego miejsca, którego nie zna, więc siłą rzeczy ktoś ją musi oprowadzić, ona się trochę włóczy po tych terenach, tam jest też jezioro. Ogólnie całość jest położona na malowniczym terenie, no ale trzeba ten teren opisać. Więc jak nie jesteście fanami takich opisów, no to będzie raczej dla Was nużące. No jeszcze może doprecyzowując, no to jest tak. Mamy opactwo, czyli zakon zamknięty za murami, tam nie można wejść nikomu obcemu, a zakonnice też stamtąd nie wychodzą. Nigdy. Ślubowały to jest tylko ta siostra łączniczka, która pojawia się tam za murami tego zakonu. I na terenie dookoła opactwa są posiadłości należące do Michała i on tam w pałacu założył bractwo świeckie, ponieważ nie potoczyły się zgodnie z planem jego, no, powiedzmy, oczekiwania co do swojej własnej kariery. On bardzo pragnął zostać kapłanem. Wcześniej był nauczycielem, jednak na skutek pewnych wydarzeń dostał od biskupa bodajże na piśmie odmowę wstąpienia do seminarium, odmowę czy tam zakaz. I chociaż nadal marzy o wejściu w stan duchowny, on nadziei jeszcze nie stracił, to jednak jest świadom, że ta przeszłość niejako go skreśla. Przeszłość, która pogoniła go na terenie bractwa, bo okazuje się, że właśnie w tej przeszłości wydarzyło się coś między nim, kiedy był nauczycielem, a Nikiem, czyli tym obecnym dozorcą, obecnie alkoholikiem, który wtedy był jego uczniem. I kiedy Michał dowiaduje się, że Nick jest bratem bliźniakiem Katarzyny, to cała ta przeszłość w niego uderza. I równolegle w tą jego historię życia zostaje z czasem wplątany także Tobi, czyli ten młody chłopak, który przyjeżdża do bractwa zupełnie nieopierzony, niedoświadczony życiem. No i zapewne już się domyślacie, że Michała i Nika połączyły wtedy wydarzenia o zabarwieniu romansu. Co dla człowieka głęboko wierzącego, którego największym pragnieniem jest zostać kapłanem, no jest po prostu tragedią. Tragedią wręcz podwójną, bo jednak on jako dorosły i nauczyciel czuje się odpowiedzialny za to, co się stało w relacji z młodszym przecież od niego dużo uczniem.
Więc raz, że mamy tutaj ten wątek romansu sam w sobie, to jeszcze taki trochę zakrawający o dużo mocniejsze słowo na P, chociaż to tak bardziej z perspektywy obecnej, no bo w czasie, kiedy mamy akcję, no to piętnastolatek był już traktowany no jako taki młody dorosły, no już jako mężczyzna, przy czym no nadal gdzieś tam usta się wykrzywiają na myśl o tym. Tak więc to jest ten drugi wątek, który w miarę posuwania się historii nam się tutaj szerzej ukazuje. A dodatkowo te dwie linie, czyli wątek Michała i Nika oraz małżeństwo Dory i Pawła, łączą wydarzenia lokalne, ponieważ do opactwa ma zostać przywieziony całkowicie nowy, specjalnie zamówiony dzwon i wszystkich mieszkańców absorbują przygotowania do tego wzniosłego wydarzenia. To jest takie spoiwo. Wszystkie te wydarzenia dzieją się niejako naokoło tych przygotowań do powitania dzwonu. To ma być biskup, nabożeństwo, poświęcenie tego dzwonu, chrzest, procesja, a kilkoro mężczyzn ma uzyskać dyspensę i prawo wejścia do klasztoru na czas zawieszenia dzwonu. Także naprawdę duża rzecz dla tej społeczności jako całości. Dużo informacji. Mam nadzieję, że udało mi się w miarę je przedstawić tak jakoś składnie. No i myślę też, że już wiecie, co jest tutaj, co mogłoby być kontrowersyjne z polskiej perspektywy. I już jak na tamte czasy to wydaje mi się bardzo odważna książka. Chociaż no ja nie znam jakoś realiów gdzieś tam społeczno-politycznych tych czasów, no ale mimo wszystko lata 50. to były, więc to no jeszcze nawet no strzelałabym, że to są lata 60., może 70., a jednak ta książka powstała jeszcze wcześniej. Więc no to było odważne. Jednocześnie nie należy się tutaj spodziewać jakiejś wartkiej akcji, jakichś plot twistów, czy ogólnie wielkiej dynamiki. To wszystko sobie płynie spokojnie, więc trzeba się dać ponieść temu klimatowi, szczególnego tego miejsca, trochę takiemu mistycyzmowi, którego elementami są jednak zwyczajni ludzie z krwi i kości, którzy mają swoje dylematy i daleko im do istot idealnych. Książka ma swoje słabsze i mocniejsze momenty, chociaż Murdoch w niezwykły sposób ukazuje psychologiczne niuanse postaci, to czasami narracja zdaje się dłużyć i ci bohaterowie wpadają w taki wir swoich przemyśleń na kilka stron. Niemniej takie momenty zwolnienia tempa pozwalają zanurzyć się w głębiej w analizie tych charakterów i ich moralnych dylematów, jeżeli kogoś coś takiego kręci lub ma ochotę na tego typu tekst, rzecz jasna.
Także moralność stoi w głównym punkcie tej książki, ale jednocześnie to nie jest historia do moralizowania czytelnika. Nie ma tutaj oceny, nie ma wymuszania, jakie stanowisko ja jako czytelniczka mam podjąć, ani co mam myśleć. To wszystko jest otwarte, a przemyślenie bohaterów autentyczne. Czytelnikowi przedstawiane są postacie, które są szare i których wybory moralne są niejednoznaczne i wcale nie takie oczywiste. Murdoch nie podaje gotowych rozwiązań, pozostawiając czytelnika z pytaniami, które to z kolei pozostają otwarte na różnorodne interpretacje. Jednym z takich ciekawych zabiegów, na które zwróciłam uwagę, zabiegów literackich, jest sposób przedstawiania opinii bohaterów na różne tematy. I to się dzieje nie tylko poprzez przedstawienie ich myśli w samej narracji, gdzieś tam z opisów, z offu, ale także w formie rozległych kazań. W bractwie co tydzień inny członek przygotowuje kazanie, które wygłasza, bo nie ma tam kapłanów. I z tych kazań właśnie możemy dowiedzieć się trochę więcej o danej postaci i jej aktualnych rozterkach. Też jest zwrócona uwaga na aspekt tego, że pewne kwestie wiary potrafią być sprzeczne ze sobą i można dojść do pytania, czym ja w końcu, jako wierzący, mam się kierować. Bo raz słyszę jedno, a innym razem coś kompletnie odwrotnego. Podsumowując, Dzwon to książka, która wciąż potrafi poruszyć czytelnika zarówno swoją odwagą w podejściu do tematów, jak i subtelnością w ukazywaniu moralnych niuansów. Może jednak znudzić i można się od niej odbić z uwagi na formę, ale na pewno jest czymś odmiennym do tego, co czytamy na naszym polskim podwórku na co dzień. Nawet jest w sumie odmienna od znanych u nas klasyków, więc może jakieś wydawnictwo Iris Murdoch jednak odkopie i w Polsce pojawi się ona ponownie. A ja tymczasem dziękuję za Wasz czas i do usłyszenia.